Witam Państwa. Do debaty powróciła sprawa Funduszu Kościelnego. Fundusz utworzono w roku 1950 i był nadzorowany przez komunistyczny rząd. Korzysta z niego dotąd ponad 160 związków wyznaniowych. Także te, którym komuniści niczego nie zabrali, bo powstały po roku 1950. Z oczywistych względów najwięcej otrzymuje Kościół katolicki. To obecnie nieco ponad 200 milionów złotych rocznie, czyli po 5 złotych od każdego obywatela Polski, idące przez budżet państwa. Przypomnę, że komuniści odebrali Kościołowi katolickiemu ponad 100 tysięcy hektarów ziemi i lasów oraz blisko 4000 budynków i nieruchomości. Część tych dóbr zwrócono po 1989 roku, niektóre zaś już po przejęciu władzy przez Gomułkę, czyli po 1957 roku. Gdy jego władza okrzepła, znów dobra kościelne odbierano. Rządy socjalistyczne nie odbierały natomiast obiektów, w których znajdowały opiekę osoby starsze, upośledzone lub nieuleczalnie chore, prowadzone przeważnie przez zakony. Wiadomo, po co brać sobie na głowę taki kłopot? Niech czarni męczą się sami. Ciekawe jest to, że nigdy nie dokonano inwentaryzacji przejętych dóbr, a więc każde roszczenie mogło być podważone. Całość funduszu nadal wypłaca budżet państwa. Na co jest przeznaczany? Na konserwację zabytków, przeważnie obiektów, które były przez wiele lat niekonserwowane, to około 7%. Ubezpieczenie społeczne i zdrowotne duchownych około 80%, na działalność charytatywną i opiekuńczą około 5% i oświatę mniej więcej 3%. Widzą więc Państwo, że gro funduszy idzie na socjal, czyli za leczenie wraca do państwa. Nie jest dziwne, że w latach 50. spore sumy otrzymywali kolaboranci, czyli tak zwani księża patrioci. Po 1989 roku duchowni zostali objęci obowiązkiem ubezpieczeń społecznych. Paradoksem jest to, że wciąż pobierają pieniądze z funduszu te kościoły, którym nigdy nic nie odebrano. Po 1989 roku Kościół katolicki odzyskał nieruchomości, więc istnienie funduszu bywa krytykowane.
Już w roku 2011 premier Tusk sugerował zaprzestanie przez rząd finansowania ubezpieczeń emerytalnych, m.in. księży. Wkrótce ekipa Palikota, byłego lidera Platformy Obywatelskiej, zgłosiła projekty ustaw znacznie redukujących fundusz. Niemniej ten nadal istnieje. Obecny rząd Tuska znów wspomina o potrzebie odcięcia Kościoła katolickiego od tak zwanych państwowych pieniędzy. Warto dodać, że Kościół katolicki sięga też po pieniądze z Unii oraz po dotacje państwowe, między innymi na katechetów. Inne związki wyznaniowe postępują tak samo, czyli nie ma mowy o przywilejach dla Kościoła katolickiego. Szacuje się, że z tacy Kościół katolicki otrzymuje ponad miliard złotych rocznie. Widać więc, że członkowie Kościoła dobrowolnie dają znacznie więcej niż państwowy fundusz. Odnoszę wrażenie, że lewicowe rządy Rzeczypospolitej, obecny też, stosuje szantaż finansowy wobec episkopatu, a jednocześnie nadal płacą. Komuniści doskonale wiedzieli, że uzależniony Kościół może być im potrzebny, a próba zniszczenia go może przynieść skutek odwrotny. Zresztą postawa duchowieństwa w czasach niemieckiej okupacji dowiodła, że represje podnoszą jego autorytet. Niemcy nie mieli tak zwanych księży Volksdeutschów w Polsce. Pozbawienie dochodów z majątków i uzależnienie od rządu miało ostatecznie zwasalizować Kościół oraz spowodować, że nie będzie sprawiał kłopotów. Zdumiewające jest to, że podobnie jest obecnie. Okrągłostołowi samozwańcy i ich koncesjonowani demokraci pozorowali poprawę relacji z Kościołem katolickim, jednocześnie zaciskając pętlę finansową, majstrując rozmaite przywileje, np. celne czy środki z Unii, rozszerzali obszary wpływu na działania episkopatu. Kościół był potrzebny komunistom i ich sojusznikom z tak zwanej opozycji demokratycznej do podżyrowania okrągłego stołu, wskutek czego ruskie pachołki zamiast do ciupy lub gdzie indziej trafiły na salony nawet europejskie. Premier Oleksy na Jasnej Górze, pani Kwaśniewska w Watykanie, jej mąż w Papa Mobile to obrazki mające wpływ na decyzje wyborcze nieszczęsnych katolików. Tutaj nikt nie marudził, że Kościół wtrąca się do polityki. Podobnie, gdy wpychano nas do Unii. Pamiętna wizyta biskupów w Brukseli przechyliła szalę na tak w referendum. Skutki widzimy, a jeszcze wiele przed nami.
Zdumiewające było stanowisko episkopatu, gdy imigranci zaatakowali Europę po zaproszeniu przez kanclerz Merkel. Treści listu do wiernych nie powstydziliby się tak zwani aktywiści. Nawet w komunikacie episkopatu z ubiegłego roku, czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, pada ostrzeżenie przed, cytuję, postawami ksenofobicznymi. Przebija troska o godność migranta i wprost potępione jest referendum w tej sprawie. Podkreśla się potrzebę godnej pomocy socjalnej dla imigrantów. Jakoś nie padło ani słowo o obrońcach naszych granic, a to oni giną i są prześladowani. Imigrantom zaś sądy nakazują wypłaty odszkodowań. Wielu zdumiało milczenie episkopatu po wybrykach lewaków pod wodzą Lempart. Dewastacje kościołów, zakłócanie mszy, wandalizm nie spotkały się z reakcją biskupów. Ci wolą celebrować pogrzeby znanych celebrytów, na przykład Jerzego Stuhra, wzorowego katolika. Czy organizatorzy strajku kobiet zostali zobowiązani do pokrycia kosztów napraw zniszczeń obiektów kościelnych? Czy takie zniszczenia w ogóle zgłoszono? Odnoszę wrażenie, że w sprawach obyczajowych prawa strona jest osamotniona, a jak lewica jest w potrzebie, to hierarchowie wykazują nadzwyczajną uprzejmość. Obóz obecnie rządzący, złożony z lewaków i oportunistów, doskonale rozumie, że stosując metodę kija i marchewki, będzie mógł wykorzystywać Kościół do realizacji swych celów, a przy okazji celów swoich zewnętrznych sojuszników. Prymas Wyszyński po doświadczeniu cynizmu komunistów wiedział, że na dalsze ustępstwa nie wolno iść. Jego następcy niczego nie zrozumieli. Najpierw był strach przed lustracją, później obawa utraty finansów. Efekt widzimy. Polska, podobnie jak cały Zachód, tonie na naszych oczach. Pamiętam debatę w telewizji, gdy religia wchodziła do szkół. Gronkiewicz-Waltz, wówczas grająca rolę Matki Polki, popierała uczynienie religii kolejnym przedmiotem szkolnym. Przedstawiciel Unii Polityki Realnej przestrzegał przed tym pomysłem. Po 35 latach eksperymentu mamy najbardziej zeświecczone społeczeństwo w historii. Gdy za komuny chodziliśmy na religię do salki katechetycznej, uczestniczyła cała klasa. Obecnie na religię w szkole chętnych wciąż ubywa. Ostatnio mimochodem słyszałem rozmowę licealistów o swoim stosunku do lekcji religii. Cytatów oszczędzę, ale zapewniam, że z tej młodzieży ani Polska, ani Kościół pożytku mieć nie będą.
Spójrzmy na los kościołów protestanckich w Europie. Z upływem czasu stały się wprost instytucjami rządowymi. Uzależnienie finansowe, decyzje kadrowe władz i ciągły kurs na lewo spowodował, że chrześcijaństwo w Europie zupełnie upadło. Inaczej sprawa ma się w Stanach Zjednoczonych. Tam jest faktyczny rozdział. Nawet lewicowi prezydenci mówią o Bogu, a Donald Trump postrzegany jest jako ostatni obrońca chrześcijaństwa. W sprawach obyczajowych zajmuje stanowisko bardziej klarowne niż obecny papież. Europejskie rządy, idąc na lewo i mając w garści lokalne kościoły, doprowadziły do tego, że wszelkie nowinki są wprowadzane w życie ku pożytkowi rozmaitych mniejszości, a duchowni wystrojeni w tęczowe ornaty gorliwie usuwają symbole chrześcijańskie, by nie drażnić imigrantów. W tę próżnię weszli muzułmańscy przybysze. Obawiam się, że podobny los spotka i Polskę. W czasach, gdy Polacy nie mieli własnego państwa, mieli przynajmniej własny kościół. Jeśli Kościół będzie uzależniony od rządu finansowo, będzie szukał kompromisu z tą władzą, będzie obawiał się jej krytykować. Wówczas kościoły pozostaną puste, choć zabytkowe i odnowione. Niczego więcej nie będzie. Z Polski sowieckiej wyszliśmy silni dzięki takim księżom jak Popiełuszko czy Blachnicki, a nie organizatorom Okrągłego Stołu podpisującym kontrakty z Jaruzelskim. Do czego doszliśmy? Do braku autorytetu Kościoła katolickiego u młodzieży. Za Gierka ksiądz z mojej parafii grywał z ministrantami po zbiórce w piłkę. W latach 80. w Biskupicach, w salce obok kościoła, chłopaki urządzili siłownię. A teraz, gdy jadę na spotkanie z Polakami, pytam, czemu nie dostają sali od proboszcza? Odpowiedź oczywista. Gdy widzimy anarchię na ulicach Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, zadajemy sobie pytanie, jak to możliwe, że w ciągu jednego pokolenia doszło do zapaści cywilizacyjnej? Mimo że mamy Wi-Fi, panele na dachu i 100 kanałów w telewizji, doczekaliśmy się chaosu, burt na ulicach, płonących aut i zarzynanych dzieci, także tych narodzonych. Dlaczego? Może dlatego, że obecni przywódcy religijni bardziej cenią sobie bezpieczeństwo socjalne niż niezależność od ziemskich władz. Może boją się Tuska, Nowackiej, Nitrasa, a ich poprzednicy nie bali się nawet cesarzy.
Czy można wątpić w ofiarność zwykłych Polaków, którzy mimo że każdy z osobna jest ubogi, potrafią mieć gest? Wszak za komuny powstało tyle pięknych świątyń, dzięki ofiarności zwykłych ludzi, bez forsy z Unii i od rządu. Nawet Zamek Królewski w Warszawie został odbudowany z dobrowolnych ofiar Polaków. Zwykłych Polaków, którzy chcieli pokazać ruskim, że ich Pałac Kultury mają w nosie. Nawet nie podejrzewam, żeby teraz jakiś ważniak został ekskomunikowany. A taka opcja uratowała Włochy po II wojnie światowej przed zostaniem Republiką Sowiecką. Reasumując, obawiam się, że polski Kościół katolicki podzieli los europejskich kościołów protestanckich. Uzależnił się finansowo, a i politycznie od polityków głównego nurtu. W tej formule traci zdolność krytykowania władzy, nawet gdy ta lekceważy interes narodu. Co nas czeka, skoro to demokracja liberalna decyduje teraz o wszystkim? Dość włączyć telewizor i spojrzeć na wydarzenia w niegdyś Wielkiej Brytanii. A kto wątpi w solidarność Polaków, niech zobaczy, co spotkało telewizję Republika i telewizję niegdyś polską. Miało nas już nie być, ale jasne stawianie spraw udowodniło, że Polacy jak chcą mieć swoją telewizję, to ją sobie sami fundują. I sami utrzymają swój kościół, gdy będzie niezależny, odważny i szczery. Bo od politycznych kalkulacji srebrników wyżej ceniona jest odwaga i solidarność. Dziękuję Państwu.